Witam wszystkich serdecznie, WG Kosakowo, drugi lot treningowy zimowy. Praktycznie zaczynamy. Jest to też następny locik krótki, w granicach tam kilku kilometrów. Chodzi o to, żeby, mówię, gołębie się przyzwyczaiły, bo są to gołębie późne. Podkreślam, większość gołębi jest to późnych, jest 20 gołębi tylko rocznych przylotowanych w systemie normalnie na WG, a reszta jest to gołębi późnych, czyli dlatego mówię tam opinie takie jak to, że tam nie chcą wychodzić, bo zimno, to niech się ktoś zastanowi nad tym, co mówi. Co do lotów zimowych, gołąb pocztowy został stworzony po to, żeby służył człowiekowi. Kiedyś, mówię, miał to inne znaczenie, teraz jest to głównie znaczenie sportowe. Dlatego nie jest to powiedziane, że gołąb pocztowy może tylko latać sobie latem. To jest ptak, to nie papuga z ciepłych krajów. On ma nam służyć w każdym, myślę, o każdej porze roku. Nie tylko latem i wiosną. Jest jeszcze jesień i zimą. Mówię, nikt tego nie powiedział, że PZHGP lata latem, to nie znaczy, że wszyscy tego się muszą w jakiś tam sposób temu podporządkować. Reguły są po to, żeby je praktycznie łamać, wszystkie teorie po to, żeby je obalać, jeżeli jest to po prostu możliwe. Tu my lotujemy już piąty sezon, te gołębie sobie dają jakoś radę. W tym roku, mówię, jest pierwszy raz tak zrobione, że latają gołębie późne. Dlatego też zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Gołębie, które były lotowane jako gołębie roczne, młode i później jako zimowe, zdawały sobie bardzo ładnie radę, bo praktycznie nawet przy minus 17 stopniach ze 100 km potrafiły sobie wrócić w bardzo super czasie i praktycznie przy bardzo znikomych stratach. Dlatego mówię, robimy to któryś rok z kolei. Taka nasza zabawa. Jest 120 kilka gołębi. Czyli zaczynamy. Dziś wiatr jest no, niesprzyjający, jest mocno pod wiatr. Zobaczymy, jak one sobie z tym poradzą. Palucha. No zobaczymy, wiatr je będzie wypychał w drugą stronę, no ale muszą sobie dać radę.
Jeszcze parę ich zostało.
Mówię, oby nie było żadnych ptaków drapieżnych. Sobie w miarę powinny dać radę, choć mówię, dzisiaj będzie kierunek lotu niesprzyjający. Czekaj, niech one wyjdą. Jeszcze parę tu się patrzy, nie wie, co tu jest jeszcze grane. Chociaż to mówię, drugi raz już powinny sobie wyskakiwać dużo lepiej. No i chyba wyskoczyły. No my musimy tu wyjść stąd. Dobrze, a my kończymy. System jest uruchomiony, czyli będzie wszystko widoczne. Do usłyszenia. Dobry lot.